Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, bardzo miło mi was widzieć w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Oczywiście, zwykle na początku możemy to sobie zrobić, to była zawsze dobra praktyka, pamiętam jeszcze, jak nagrywaliśmy, to e, pokazywaliśmy świat. I patrzcie, co jest ciekawe, Polska dostaje wiep od Teutonic Ordera. Bardzo in plus, Polska i Litwa dostają wiep, mnie to zawsze bardzo cieszy. Gorzej trochę, że Rosja może dzięki temu być silniejsza, plus Austr- Francja już widzę, że zblobowała dosyć mocno, zjadła co się dało. Zobaczmy ich Aggressive Expansion, czy mam gdzieś tutaj tą mapę? Yy, yy. Coalition. Francja. No mają troszkę Aggressive Expansion, ale nikt im koalicji nie założył. Chociaż no mają, mają troszkę, to fakt. To im trzeba przyznać. Co do dalszych elementów, kogo wy macie za sojuszników? Szkocji i Papal State. Tu zjedli całą Prowansję dosyć prędko, to im trzeba przyznać. E, Anglii zostawi, zostawi prowincję i Burgundii chyba coś podjedli już, tak mi się wydaje. Nie, Burgundii jeszcze nic nie zjedli. Czy jeszcze nie było konfrontacji z Burgundią? Okej, rozumiem. Czy coś się gdzieś jeszcze ciekawego zmieniło? Wy jesteście na wojnie z Polską? Okej, to wy mieliście sojusz ze Szweda- z Danią i z Livonian Orderem. Stąd taka dobrze wojna wam wyszła. Okej, szanuję. Ci mnie martwią, że zjadają tych. Bo ja ich chciałem zjeść akurat. Gorzej jak ich full annexują, a to jest niewykluczone. To ja będę musiał się wryć tutaj i zjeść jak najwięcej się da tutaj w takim razie wtedy. No to zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże. Na razie umocnimy się w naszych korach, tak żebyśmy, żeby nasz kraj był, był dużo silniejszy. Z kim wybijecie się? Karakojunlu i Shirvan, okej, czyli kilka krajów naraz, ale Karakojunlu jest zjadany też przez Mameluków. Intrygujące. Mamelucy są z Nażdem w sojuszu i biją się z Karakojunlu i im to wychodzi. Dobrze, okej. Puśćmy grę zatem. Tempo cztery myślę, że może być. Mamy wolnego dyplomatę. Mm, to co, dziś jakiś spy network by trzeba zrobić, nie? W Bośni? Mogę robić w ogóle, czy ja wam będę mógł claimy robić, nie? Nie, bo nie mamy graniczących prowincji. Jedynie co będę mógł sklejmować, to Serbię. Więc niespecjalnie. Hmm, to co jeszcze by można zrobić? Tu jakiś spy network? Na przykład? I potencjalnie wtedy dorobić... Nie, nawet nie będę mógł dorobić claimów. Chociaż... Nie, no nie będę. Full annexation. To się obsunąłem z tą Walachią. Mogę ją zjeść w sumie. Głupota trochę z mojej strony. No ale cóż, tak się zdarza czasami. Węgry mamy na rywalu. Okej, rozumiem. Wszystko wiem już. Wszystko wiem. Jakby było, żeby z wami się zaprzyjaźnić? Huh, nijak. Sojusz pewnie jest też niewykluczony, bo jesteśmy za daleko siebie. Już mamy ładną siłę, więc to może ich przekonywać, ale nie za dużo. Dobra, tutaj oblegamy, za momencie powinno być wszystko. Okej, rzućmy okiem na ten peace deal. E, straciliśmy Casus Belli na Karakojunlu, a wy zabraliście im raz, dwa, dwie prowincje i oddaliście Akkojunlu jakiegoś kora. Jakiś tam... Okej, czyli nie za dużo. Mameluków będzie trzeba dojechać, to na pewno. To nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości. Nie sądzę, że będzie sprawi nam jakiś ogromny problem. Im bardziej się wykrwawią, tym lepiej dla mnie, niewątpliwie. Timurydzi zaczynają już wybuchać, więc niedługo jakaś Persja powinna powstać w takim razie. Kara dostała w łeb. E, cóż tu się dzieje? Mm.
O panie kochany. Eee, dobra, po kolei. Jest to walka. O, Otomani dostają Religious Fanatics na rok i Missionary Strength leci od dół. Ulema dostaje Loyalty, Dhimmi tracą Influence, Ulema dostaje Influence. Jak wygląda sytuacja z Ulemą? Ulema. Influence mają na poziomie gównianym, Dhimmi zresztą też. Um, replace the Quadi, co to zmieni? Ulema straci piętnaście loyalty, czyli spadną na trzydzieści. Chyba to będą już poza lojalnością, chociaż nie jestem pewien. trzydzieści parę procent, ale u was chyba mogę wykupić sobie lojalność. Tak, więc to nie problem. Eee, I dwie, i Dhimmi dostaną lojalność i influence, czyli albo Dhimmi, albo Quadi wybieram. Eee, kogo bardziej wolę? Tolerance of Heathens, National Tax Modifier. Tak? Poczekajcie. Ulema, Dhimmi, tak. To ja wolę chyba Ulemę. To zdecydowanie wolę Ulemę. Mhm. To weźmy to. Niestety straciłem Missionary Strength, ale z drugiej strony jak to wygląda obecnie? Mamy cztery jeden. Nie, to będzie lepsza decyzja. Tak sobie myślę. I wy jesteście źli, ale wam mogę zrobić Generous Donation. I jest teraz dobrze. A mam tech cost. O, Dhimmi dają tech cost. Nie wiedziałem nawet, że na wyższym poziomie. To, to bardzo dobrze. O, loan musiałem wziąć. O, nie zwróciłem uwagi. Bardzo niedobrze. E, repay to jest dwieście czterdzieści jeden. O, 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 o. To nie pomyślałem. To nie pomyślałem w takim razie. To trzeba teraz będzie oszczędzić w takim razie. I cel leży. Bitwa morska przed nami. Jakiś statek łykniemy? Ach, niestety. Myślałem, że się uda. E, to dobra, ty się dokuj w Konstantynopolu w takim razie się naprawicie tam. Jak wygląda moja flota handlowa już? jedenaście statków. Bardzo ładnie. I Karaman powinien za momencik też pęknąć. E, wyjdźcie tu. Tak, pójdziecie tu. Wy pójdziecie od razu do Konstantynopolu. Karaman leży. Setka. Wycofajmy z Tunisu. Balibadarę nawróciliśmy, ale teraz mamy misję. Kogo co ja muszę nawrócić? I Basan. Okej. pięćdziesiąt. Dużo. No to nawróćmy. To dostanę wtedy dużo prędkości. Gdzie jest Ibasan? Ach, to to. To zrobimy inaczej. Ile jaki to jest supply limit? Halo? dziewiętnaście. Idziecie do Ibasanu w takim razie. E, dyplomata zaraz wraca. Bombowo. Sue for peace. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak aggressive expansion. Nijak. Dawać mi cały wasz hajs i będę mógł dług sobie spłacić wtedy. Bombowo.
Loan. Od razu go repay. To nie ma co płacić odsetek żadnych. Ten fort no, możemy zostawić. Karaman tu nie było fortu, tu możemy zostawić. State'y, sprawdźmy. Jak gdzie to by teraz było? Bo to state to jest cała ta nowa mechanika. dziesięć state'ów, dwadzieścia trzy terytoria. Mogę mieć dwadzieścia trzy state'y, czyli mogę porobić state'ów trochę. Eee, wrzućmy sobie jakiś map mode, co bym mógł zobaczyć te state'y. Mm. Areas? Regions? Chyba że gdzieś go mam. Schowanego już. Niewykluczony wcale. Eee, dalej. Simple Terrain, Coalition. Poczekajcie, to gdzieś musi być. Estate, nie, Estates to nie jest to. Dynastic, Opinion, Coalition, Federation, Trade, Development, nie. Trade, Goods, Institution, Loot, Regions? Nie, State and Territories. O właśnie, o to mi chodziło. Czy tu mam state'a? Tak, Tracja jest state'em. Wy jesteście też state'em. Tu chyba nie mam state'a. Mógłbym go stworzyć. Zobaczmy ten state. Aha, czyli to jest jeden state, to jest drugi state, ok. A tu? O, tu można stworzyć state'a jednego. Zróbmy was w state i teraz możemy was zrobić terytorialnymi korami. To trochę kosztowało, ale będę mógł tam teraz włożyć ewentualnie e, będę mógł tam włożyć ewentualnie mm, jakby to nazwać ładnie, w moje te estate'y będę mógł tam włożyć, czyli frakcje, tak? To się ładnie nazywa chyba. Nie, to było jakieś tłumaczone, nie pamiętam do końca tłumaczenia. Dobra, skorujmy to i będziemy mieli tutaj wtedy state'cik. Dobra. Achaean Separatist spadli, Morian, Anabulu i w Atenach jeszcze jest jakiś separatyzm. Mm, szczerze to idźcie do Aten w takim razie. Ile tu możecie utrzymać prowincji i ludzików? Spokojnie, akurat tyle, żeby was zgnieść. Mógłbym wysłać kondottieri do kilku krajów. Zobaczymy, jak się ta wojna jeszcze rozwiąże. Czy na Trebizond mam kora? Nie mam. Też by tu Spy Network warto zrobić. Chociaż nie, jak robię dwa, to może bez sensu wycofywać potem. Bo mi ten Spy Network zacznie spadać. Eee, to co? Moski róbmy. zero dwa tutaj jest i tu jest zero dwa. Ładnie. Mhm. Okej, na tym poziomie możemy zostać. Uff. Co to jest? Fate of Patriarchate. Okej.
Konstantynopol jest ten, ci możemy wygnać chyba yy, tych, możemy wygnać yy, tych, możemy sobie teraz wygnać chyba chrześci chrześcijan stąd. Możemy zostawić trzy manpowera i stracić masę piety i wszyscy nas będą lubili, albo dostać dużo dukatów, dużo piety i base tax. Trzy developmentu za jeden developmentu i hajs. Wybierzmy to. Wybieram pana numer trzy. E, tu jeszcze jakaś dwudziestka jest. Siedemnastka widzę teraz najwyżej. trzynaście dwadzieścia tu jest. Popatrzcie, to jeszcze nie jest skorowane, a tu już ma dwadzieścia. Ładny development, siedemnaście developmentu ma ten karaman. Przyjemne. Jak buntownicy? Bizantyńscy zostaną zaraz spacyfikowani. To jak spadną do zera, to przeniesiemy się do Anabolu. Gdzie to jest? Akian Separatist. Tak? Dobrze widzę? Nie. Morian. Anabolu. To to jest. A tutaj, dobra, to niech zgniotą, zgniotą tych i dopiero potem pomyślimy co dalej. Możemy zrobić state'y w Dulkadirze i w Aleppo. Aleppo to jest chyba jakiś w miarę duży state był, nie? State, poproszę. To jest taki, ok. To jest jeden state, a to jest drugi state. No Aleppo to jest ładny state, to fakt. Hmm. Chyba jeszcze nie. Chociaż tu będę się rozwijał. Czemu nie kończycie tej wojny? Aha, bo ci nie zostali zdobyci. No kiedyś o prędzej czy później skończycie. Czyli prędzej niż później, myślę. Jak u was wygląda zaufanie moje? Trzy favory mamy tu. Też trzy favory. Myślę o tym Hedżazie. Mają Hassę i Oman za sojusznika. Jak to wygląda? Diplomacy? Czyli tutaj te dwa kraje. Mamelukowie mają sojusz z Najdem. Więc gdybym się zakumplował z Hedżazem, to może. Jemen ma też z Najdem. To mnie może wciągnąć łatwo w wojnę. Nie jestem taki pewien tego. Wam i tak zaraz wypowiem wojnę. W Serbii nas wykryto. Ugh. Niedobrze. Czy mogę zrobić sobie claima? Mogę jeszcze, bo mam jednego. To na Nis rób claima. Zastanawiam się, czy im nie wypowiedzieć wojny od razu. W Serbii i Bośni. Zostanę w luj Aggressive Expansion chyba. Ale bym was wciągnął chętnie dupą. Rzućmy jeszcze okiem na tych rebeliantów. Pójdź tutaj jeszcze szybciutko do tego Anabolu. To się ustaw na granicy serbskiej od razu. Mamy claima. Ile teraz nie mogę robić wam Spy Networku? Przez rok. O, dużo. Dobra, to rób Spy Network tutaj. A nie, tu robisz już Spy Network, ok. Krym, Mamelukowie, ten Hedżaz. Może poprawmy z nim relacje. Zastanowię się wtedy. Request to share maps. O panie! Jedną prowincję, piętnaście prestiżu tracimy. To bez sensu faktycznie. To nie, to nijak mi to nie jest potrzebne. E, Krym? Pokaż. Tibet, tracę prestiż. trzydzieści osiem prowincji. Aha, dostajemy dziesięć, tracimy piętnaście, okej. Nie, while they gain. A.
Dostajemy strasznie dużo prowincji, tylko szkoda, że tracimy na tym ten prestiż, na tym wymienianiu map. Trochę mi się akurat nie podoba. Georgia will drag Karakoyunlu into war with Shirvan. Aha, i zostają wasalem Karakoyunlu, Gruzja. Czyli tutaj się ta wojna rozciąga na ten Shirvan w takim razie. Eee, Węgry sobie zrobiły sobie claima na mnie. A, Węgry, w ogóle to tak nie rozmawialiśmy ostatnio, ale... Mogę ci to zrobić? Nie mogę. Szkoda. Z Brandenburgią też nie. Ehm, ale, ale, ale Węgry jeszcze od was trzeba embargo. W porządku. I zaraz wam jeszcze Spy Networka założymy. Bo w gruncie rzeczy czemu by nie? Renesans. Jest. Countries... Yy, tak, będzie rósł koszt. This changes everything. Dobra, zobaczmy, gdzie jest Renesans. Gdzie ja ten map mu teraz schowałem? O, panie kochany, zabij mnie. Żebym ja teraz pamiętał. Eee, eee. Znowu schowałem to. Jest, Institutions. O, dobra. Renesans narodził się tu. W Milanie. Okej, rozumiem. I stąd będzie się roznosił do innych prowincji. Okej, a jak wygląda u mnie na przykład roznoszenie się instytucji? O, jest, instytucji. zero przecinek pięć na miesiąc. Dlaczego? Bo nie mamy żadnej przy, obok prowincji, z którą się lubimy. To by dodawało zero przecinek czterdzieści jeden. Europejska plus pięć po tysiąc pięćsetnym roku. Europejska plus dwadzieścia. A na przykład czy ty jesteś europejską? Aha, jesteś europejską z dziesięć i z dwadzieścia. Okej, czyli ty się robisz szybciej. I chyba mogę to przyspieszać, jeżeli będę podpompowywał sobie development. Jakoś tak to działa. A żeby kupić renesans w całym kraju, to się robiło tak, że trzeba było znaleźć po raz kolejny to, gdzie są instytucje. No nie pamiętam, czyli tu. I żeby to zrobić, będzie trzeba mieć oto. Embrace i musimy mieć co najmniej dziesięć procent w kraju i wtedy możemy e, wykupić do reszty prowincji. Jakoś tak to działa chyba. Dobra, to teraz wstrzymajmy się z budynkami w takim razie i zaczekajmy z renesansem. Dobra, powinniśmy zgnieść was już. Byzantines pojawili się i, i Basanie się znowu pojawili. Em, dobra, podeślij was tu. Wam dajmy generała w takim razie. Ten se nawraca, jeszcze mu troszkę to zajmie na pewno. Cóż to jest? National Tax albo Dukaty. To zawsze wychodziło lepiej, jak pamiętam, ten event. Serbia. Czy mogę wam wypowiedzieć wojnę? Threaten War. Patrzcie, zgodziliby się. Ha, moglibyśmy mi zabrać prowincję. A jeżeli mamy powiem wojnę? Wy nie pójdziecie do wojny na pewno. A czy Bośnia ma innych sojuszników? Tylko Serbię. To czy nie opłacałoby mi się zrobić ich jako Cobble Region, bo wtedy by było taniej ich brać? Tak mi się chyba będzie opłacało bardziej. Czyli Bośnia jako Cobble Region? Tak to się chyba nazywało?
I w gruncie rzeczy możemy chyba jechać. Morduj. Gdzie jest ich fort następny? Nie ma. To split. Tu i tu. Wyślij moją flotę otomańską wielką. Ta flota jest taka do dupy, jeżeli chodzi o walkę, ale dobra, wyślij ją tutaj. Capnięliśmy ich i złomowaliśmy ich bardzo ładnie. Zacznijmy oblegać. Split. Split i tutaj. Żeby się nie porekrutowali. Zajmiemy prowincję i dopiero pójdziemy dalej wtedy. Okupujemy już Kosowo. Miło. Z T. Połączcie się w tej prowincji. I już okupujemy Nis. Idź do tej prowincji. I Raska jest też okupowane. Dobra, to idźcie od razu tu. Tu możemy pójść. Aha, tędy, przez Zone of Control. Pójdźcie na razie do tego fortu. Potem pomyślimy, co dalej. Teraz detach. Pójdź, tak, tędy możesz pójść. Mhm. I tu damy split i pójdziesz połową tutaj. Nie, poczekasz chyba jeszcze. Mhm, tak, zaczekasz, aż ci się wrócą i dopiero wtedy pójdziemy. Ci wracają, idą. Okupujemy Trawunię już. Eee, Piety. Tak, ja chcę Piety i dostajemy za to prestiżu. W Mamelukach mamy co, duży ten? Spy Network czy co? Nie zwróciłem uwagi na ten komunikat. Niepotrzebnie. Aha, chyba my ich wywaliliśmy. Zróbmy Spy Network u was w takim razie. I oblegamy też Bośnię. Dobrze. Kilka zamków ich broni jeszcze tutaj, to fakt. Ci już oblegają Hum. Co mogę wziąć za tek? Militarny. Za szybko, plus nie mamy, będziemy mieli karę za to, że jesteśmy chyba bez, bez instytucji. Nie, jeszcze nie ma kary. To może teraz wziąć, wiecie? Który jest July. Wiecie co? Weźmiemy teraz, bo ta kara będzie nam narastała od renesansu braku. A możemy trochę wyskoczyć do przodu, do przodu i dostaniemy lepszą piechotę. I combat width. To jest głupie. Może nie najmądrzejsze, ale głupie. Okej, go. Na Wenecję. Azap Infantry dostaliśmy. Może to jest też głupie, ale zmieńmy. Okej. Coś tu się skończyła wojna. Kara Kojulnu ich wciągnęła. Dobra, trzeba tu przyjść i wypowiedzieć wojnę w takim razie wam szybko. Jak tylko skończymy z Serbami i później wypowiadamy wojnę wam. Wy nie macie sojuszników, więc to luz. Niech się te wojska doregenerują troszeczkę. No my w tym czasie sobie pooblegamy Serbię i całą resztę. siedem procent. Tu jest złupiony już? Wyłupicie to. Podejść tutaj, połupimy sobie jeszcze. Zawsze jakiś tam spoils of war nam wpada.
Gdzie jest ten mój mapą z instytucjami? Bo znowu go zgubiłem tu, pod politikalem. Czy są jakieś inne prowincje poza tobą? Nie, no jeszcze żadna. Nie ma renesansu. Można dopompować w stolicy sobie troszkę mm, tego. Yy, troszkę mm, developmentu i to przyspieszy. Dobra, zaraz ten forcik upadnie, czyli stolica Bośni. O, Serbia upadła. Idź tu na razie. Albo nie, pójdziesz tu. Głupio. Dobra, Disease Outbreak wpadł niestety. Też Disease Outbreak. Trochę pech, nie powiem. Dobra, go. Może wejść tu? Nie możesz, bo jesteśmy zasłonięci fortami, tym i tym fort. Chyba jak ten zamienimy, to chyba możemy przejść, bo ten zone of control powinien spaść wtedy. Serbia chce już peace, ale jeszcze ja nie chcę z wami. Okej, reformy otomańskie. Compatibility. Dobra, to jest infantry tylko compatibility, to jest infantry i galley compatibility albo galley compatibility. No to jest płaskie plus piętnaście, to jest niby najefektywniejsze, aczkolwiek armijna reforma mi się najbardziej przyda, w szczególności jeżeli chce się gdzieś rzucić zaraz na mameluków. Galley też by się przydało. Nie, weźmy infantry goły compatibility. Jest, Wisoki upadło. Nie możesz pójść tu? A, bo bośniacki fort jeszcze jest. Eee, dupa. Tu już jest oblężone wszystko. Można by zrobić tak, że wyślijmy po e, jednym kawalerzyście i niech oni mi tam połupią zawsze co nieco. Dobra, ty idziesz, załóżmy, że tu, do tej Zety, a ty pójdź do Raski, bo to zawsze trochę lutu jest jeszcze do wzięcia. Niby może to źle, bo zlutowana prowincja też jest zawsze gorszą prowincją. Ale dobra. Jeszcze ich tych tutaj rozbijemy i będziemy mogli was wciągnąć w całości. Okej. Serbia robiła Spy Network, bardzo fajnie. Nie sądzę, żeby was to jakoś mogło uratować na obecnym stanie, ale... Ale niechaj będzie. Oblężenie Bośni, a Kojunlu robimy? Czy mogę wam zrobić jakiś claim? Nie, nie mogę. A wam by trzeba zrobić jeszcze. Nie kontrespionaż, tylko Spy Network. Stąd się w sumie możemy wycofać w takim razie. O, padło. Zezłomujmy ich szybko. Dobra, zezłomowani. Split. Detach. Plus wy do Konstantynopolu. Przenoście się od razu, co by nie tracić, bez sensu armii. Co tu jest? Zeniab Challenged. Możemy nową babę dostać, albo za-, za-, zachować sobie mm, prestiż. Prestiż jest ok, ale lepszy konsort by był. Chociaż ten konsort, którego mam, jest fajny, więc weźmy prestiż. Ok. Dąż krain jest nasz. Sue for peace. Bez sensu, nic nie mogłem zabrać. Ale mogę zabierać przez Serbię.
O chuj. Wenecja założy koalicję nam. Co się wydarzy w takiej sytuacji? Węgry zakładają koalicję, Genua... No dobra, kilku założę koalicję. Okej, rozumiem. Rozumiem, co, ma, co mieliście na myśli. A tak? Założycie mi koalicję? Wenecja może i Bośnia? Tyle? To inaczej zróbmy. To Bośnia, daj mi max hajsu. Zostaniesz moim wasalem? Pozbądź się claimów? Z Bośni możemy zrobić wasala, tak szczerze. W sumie. Ile mam relacji? trzy na cztery. No, zróbmy z was wasala. Tak, z Bośnią zrobimy sobie z wasala. A co? A claimy nie musicie zrzucać, bo to bez sensu. Trochę prestiżu, trochę aggressive expansion. Okej. Dobra, Bośniacy są moi w takim razie już. Też się wycofajcie i zaraz z Serbami zrobimy pis-, pisa. A wy? Wszystko. Hmm. Dobra, ryzyk. Najwyżej się ponapizgamy z kimś. Go. Będzie bolesne. Eee, rób mi tutaj kory. Hmm. Zobaczymy zaraz, czy będzie koalicja rośnie. <laughs> Dobra. Inaczej zrób. Zostań tutaj. Podziel się. Jaki to jest supply limit? dwadzieścia siedem, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Dobra, idź tu. A z was na połowę. Jedna tu idzie grupa, druga tu. Knights są w koalicji i Wenecja. Oj, Papal State. Oj, Genua. Oj, Węgry. Oj, mogłem przesadzić. Oj, Austria. <laughs> O chuj, to będzie wojna. <laughs> Chyba przesadziłem. Chyba przesadziłem troszkę. <laughs> Dobra, przynajmniej mam kilku... Aha, moi sojusznicy są właśnie g-, g-, gnieceni, z tego co widzę. Krym mi przyjdzie z pomocą. Kto chce zostać moim sojusznikiem szybkim? Trochę przedobrzyłem chyba. <laughs> Trochę chyba przedobrzyłem. A gdzie była koalicja? Nie miałem gdzieś coalition map mode, nie? E, Y? Tu. O chuj. siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy. E, Austria! E, my się lubimy. Hej, przyjaciel. E, dobra, okej. East Frisia, Damnation. Okej, czyli mamelukowie mają u nas duży spy network. Moglibyśmy im counter-espionage założyć lekko. Nie chcę teraz nikomu wypowiedzieć wojny, bo mi pewnie się wtedy wbiją w plery i tak bezczelnie.
O, dostaliśmy Martial Educator. Educator. Dostaliśmy, spada, mamy zmniejszony spadek e, tego. Naszej, naszej, e, ojeju, co ja chciałem powiedzieć. Spadek Military Tradition. O, Army Tradition, przepraszam. Miło. Mamy jeszcze Last Jousting Tournament. W porządku. Gdzie jest moja rodzina królewska? Tu. Mamy Martial Educator. Ale nie mamy era cały czas. Mamy tylko konsorta naszego. Szkoda akurat, że nie mamy era cały czas. Chociaż nie no, mieliśmy chyba era na początek. Może zmarł nam czy coś, a ja nie zwróciłem uwagi. A, ci se skorowali tę prowincję. No, w końcu wam wypowiemy tę wojnę, nie przejmujcie się. Mm, w Bolu. Gdzie jest Bolu? F. Bolu. Tutaj? Spoko. Tyle to nie problem. To się tam zdejmie dosyć prędko. Jak wyglądają buntownicy? Byzantines w Atenach, w Konstantynopolu wy, ale wy macie jakieś zero procent, ci mają dziesięć procent. Eh, lekko. Musimy tylko w takim razie jeszcze tutaj nawrócić i spadnie stąd praktycznie. Oni się już powinni, nie powinni się tak denerwować, jak ich już nawrócimy. Tak mi się wydaje. Dobra, czyli tu nic ważnego. Austria, na pewno chcesz wyjść z mojej koalicji. Czy mamy Better Relations over time? Nie, nie mamy. Hmm. Reinforce Speed zamiast Land Force Limit Modifier. Eh, chyba nie chcę za to płacić. Chyba że jest jakiś ciekawy ze state'ów do wzięcia. Pokaż, kogo macie. Uh, Recruit Minister. pięćdziesiąt procent tańszy, trzeciopoziomowy dyplomat. Eh. Minister. Tutaj jest do wzięcia trzeciopoziomowy Theologian, trzeciopoziomowy Inquisitor. Wy macie kogo? Master of Mint, a wy? O, Leaders without upkeep. Ciekawe, mam fajne akcje, nie widziałem tego jeszcze nigdy. Recruit for Mini. Dostaję manpowera. Impose new religious tax. Ho! Ciekawe. I minister to jest trader, czyli nie mamy żadnego dyplomaty do wzięcia. Szkoda, bo liczyłem, że się uda. Dobra, tu są dwa state'y. No to ja o nich wiem cały czas. Myślę, czy ich nie zrobić w końcu. State mi co mi daje? Aha, będzie mógł spadł, spaść autonomia przede wszystkim poniżej. Dobra, zróbmy te state'y, bo i takie robić będę musiał kiedyś, na pewno. I pewnie teraz muszę z was zrobić tylko... Nie, wy jesteście już moimi korami. Terytorial nawet korami jesteście, z tego co widzę. No tak, bo ta, ta autonomia nie mogła chyba u was spadać niżej, nie? Tak, i spadło do zera, bo byliście moim korem, więc okej, w porządku. Czyli warto było te state'y zrobić. Nawróciliśmy heretyków i Basanie. Misja? Jakie mamy jeszcze? Incorporate Ramazan into our country. Jak jest z waszą inkorporacją, panie Ramazanie? Do pięćdziesiątego siódmego, aż czekania. U, dużo.
To dużo czekania, nie powiem. E, zacznij od tych wszystkich anabolów i tak dalej, te wszystkie małe prowincje. Gdzie jest Anabolu? Tu było. Leć tam od razu. Co my tu mamy? Con Conquer Levant, Conquer Kaffa. Owns Kaffa. Aha, to teraz wam specjalnie wojny nie wypowiem. Conquer Levant, prędzej. Incorporate Ramazan. No niechaj będzie. Dobra, mamy, muszę tutaj dwadzieścia pięć Spy Networku zrobić, żeby sobie to zająć. Zobaczmy jeszcze w takim razie instytucję. Gdzie ja was znowu schowałem? Tu? Tak, tu jest instytucja. Gdzieś się zrobiło? O, tu się rozszerzyło dopiero. Po Milanie się dopiero rozszerzy. U was niedługo będzie. Jakbym się z kimś zaprzyjaźnił tutaj, wiecie, za miedzy, nie? To bym wtedy miał większy buścik do tego. Powinien się zaporadzić Tunisy. Z tymi łakami tutaj. Zobaczmy jeszcze armię otomańską, to mnie interesuje. Armies. Mamelukes. dwadzieścia dziewięć tysięcy manpowera, trzydzieści dwa tysiące wojska. Ottomans. trzydzieści cztery tysiące wojska, dwadzieścia pięć manpowera, ale mam force limitu jeszcze w luj. No dobra, to zróbmy sobie jakiś tutaj template'cik mały. Jaki jest combat width na tym etapie gry? Mm, dwadzieścia dwa. Duży. To są jakieś siedemnastki widzę, tak? Czy poszerzamy tę armię do dwudziestych dwójek? Można by. Czyli trzeba do osiemnastu zrobić. O, tak zróbmy. Przynajmniej będą walczyli na całym combat widthie. O, jest Persja. Hmm, intrygujące. Czy już się pojawiliście? No dobra. Słuchajcie, to jest dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Ja bym Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, była Europa Universalis cztery. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.